Jest potrzebną sprawą i należy koniecznie, racjonalnie i rzetelnie zadbać o tę część naszej gospodarki. To jest bardzo ważne, panie Kubo.
Elżbieta Pałys, dziękuję. Miesięcznik Polskie Drogi.
Sieć autostrad na pewno powinna być ważna, ponieważ no to jest podstawowy szkielet transportowy kraju. Tamtędy poruszają się pojazdy ciężkie, no więc na pewno powinniśmy w to inwestować. Nie zmienia to jednak faktu, że brakuje nam źródeł finansowania dróg innych niż autostrady, na przykład dróg lokalnych. W tym roku będzie problem duży, ponieważ jest mniej pieniędzy na tak zwane schetynówki. Budżety samorządów są zadłużone, więc te drogi będą w tym roku zdecydowanie niedoinwestowane. To jest problem tak naprawdę finansowania tych dróg samorządowych, to jest problem systemowy. One po prostu nie mają żadnego źródła finansowania takiego dodatkowego, z którego muszą skorzystać. Mieszkańcy poruszają się niekoniecznie drogami ekspresowymi, autostradami. Mieszkańcy jeżdżą przede wszystkim po drogach lokalnych, także potrzebny jest jeszcze jakiś pomysł na rozwiązanie takiego właśnie transportu lokalnego.
To już dwunasta trzydzieści. Moim gościem jest prezydent Olsztyna, pan Piotr Grzymowicz. Witam, kłaniam się.
Witam, dzień dobry.
Zamknie pan drugie panie miasto dla tirów?
E, tak, przygotowujemy się do tego, żeby od pierwszego marca e, zamknąć e, przejazdy dla ruchu tranzytowego, e, gdyż e, po prostu mamy dość tej sytuacji, która zaistniała.
Mhm. A ile lat czeka Olsztyn na, na obwodnicę?
No, Olsztyn czeka e, kilkadziesiąt już lat. E, oczywiście e, całe działania były rozpoczęte w latach dziewięćdziesiątych. E, byliśmy umieszczeni przez rząd polski w programie budowy dróg krajowych na lata dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dwunastego.
Mhm.
Nasz oddział Generalnej Dyrekcji przygotowywał projekt i jednocześnie informował nas na bieżąco. Współpracowaliśmy, bo również współfinansowaliśmy ten projekt.
Mhm.
I dzisiaj y, praktycznie
Właśnie, bo pan powiedział,